Logo Uniwersytetu Pedagogicznego. Na tle zielonego prostokąta formułuje się napis Student z niepełnosprawnością wzrokową. Na ekran nasuwa się ujęcie młodego mężczyzny, włosy krótko ostrzyżone. To Łukasz Golonka, student pierwszego roku informatyki S U M. Mężczyzna siedzi, jego spojrzenie błądzi w przestrzeni, jedno oko jest przymrużone.
Myślę, że moją niepełnosprawność najprościej opisać tak, że nie widzę praktycznie nic poza światłem, to tylko jednym okiem. Co do jej wpływu na proces edukacji i studiowania, no to myślę, że jest oczywiste, że jakiś tam miała, tak, to znaczy pewne kwestie, chociażby jakaś takie rzeczy związane z matematyką czy geometrią głównie przychodziły trudniej, czy też jakimiś wykresami. Przez fakt, że jestem studentem niepełnosprawnym, pewne kwestie muszę realizować inaczej, żeby być w stanie coś z pewnych zajęć wynieść. No i głównie jest to robione tak, że albo pewne zajęcia odbywają się tak bardziej jeden do jeden, to znaczy zamiast brać w nich udział z grupą, to jestem tylko z prowadzącym i on pewne rzeczy jest w stanie wytłumaczyć. No to głównie są takie kwestie y, jakieś matematyczne, czy też zajęcia, które wymagają dużej ilości wykresów. No albo też czasami kwestia jest nieco innej formy zaliczenia, jeżeli na przykład zajęcia polegają na pracy nad grafiką czy nad obrazem trzy D. Myślę, że różnice między studiami a wcześniejszymi etapami edukacji to jest kwestia bardzo indywidualna. Bo na przykład w moim wypadku, kiedy cała poprzednia edukacja była w, w ośrodku dla osób niewidomych, to studia są bardzo, zupełnie inną sytuacją, tak? Praktycznie wszystko trzeba sobie załatwić samemu, w takim znaczeniu, że prowadzący nie do końca wiedzą, jak takiej osobie pomóc. No i to jakby u mnie, po mojej stronie jest wypracowanie sobie z nim jakiejś takiej metodologii pracy. Natomiast tak jak powiedziałem wcześniej, to jest kwestia bardzo osobnicza, no bo gdyby ktoś na przykład przez całą swoją edukację był w szkolnictwie masowym, to zakładam, że nie był dla niego jakiś ogromny przeskok. W takiej sytuacji jak moja, kiedy jestem osobą niewidomą, no to fakt, że nie widzę, nie generuje żadnych ułatwień. To jest generalnie utrudnienie, no przez sam fakt tego, że to jest ograniczenie jednego z ważniejszych, jeśli nie najważniejszego zmysłu. Natomiast to trudności, jakie ewentualnie powstają przy studiowaniu, no to myślę, że to są takie dwie kategorie. Pierwsza jest taka, że właśnie pewna część kursów jest mocno graficzna, bazuje na jakichś wykresach czy na grafice trzy D, a druga jest taka, że niejednokrotnie narzędzia, które są wykorzystywane przez resztę grupy, nie działają dobrze z oprogramowaniem, które udźwiękawia mój komputer i w związku z tym trzeba albo spędzić czas na szukaniu jakichś alternatyw, no albo też jakoś je opanować, poświęcając to więcej czasu niż muszą to robić moi widzący koledzy.
Na ekran nasuwa się ujęcie młodej kobiety w długich, kręconych włosach w odcieniu ciemnego blondu. To Klaudia Kukulska, studentka drugiego roku S U M. Na kierunku pedagogika specjalna. Kobieta stoi na tle dużego okna.
Jeśli chodzi o słabowidzenie, tutaj proces studiowania jest dużo trudniejszy, myślę, że trudniej niż jeśli chodzi o słuch, dlatego że często muszę dostosowywać materiały dydaktyczne, wszelkie notatki, wszelkie książki, literaturę do odpowiedniego programu powiększającego. Często też muszę prosić o pomoc kolegów, koleżanki, o pomoc w odczytaniu jakiejś, czy rozszyfrowaniu jakiejś grafiki, czy odczytaniu jakiegoś tekstu, który jest niemożliwy na przykład do powiększenia w danym momencie. Tutaj też, też jest czasem, czasem troszkę problem z poruszaniem się, jeśli chodzi o takie zajęcia ćwiczeniowe, gdzie się poruszamy wszyscy w grupie, mamy takie ćwiczenia stricte takie pedagogiczne do pracy z dziećmi i młodzieżą. I tutaj też y, często naśladuję innych, w jaki sposób wykonują pewną, y, pewne ćwiczenie, pewną pracę.
To myślę, że niejednokrotnie takim pierwszym punktem jest to, żeby nie przeszkadzać. To znaczy są często osoby widzące, które zakładają, że czegoś się zrobić nie da albo że nie da się gdzieś dojść i na siłę, bez pomysłu starają się jakoś pomóc, co niejednokrotnie albo nie pomaga po prostu, albo wręcz przeszkadza, jeśli mamy jakiś wypracowany sposób realizacji konkretnego zadania, to często taka interwencja z zewnątrz zwyczajnie jest bardziej szkodząca niż pomocna.
Dużo może y, ułatwić y, takim osobom, choćby parkując właściwie y, samochód, y, nie stawiać na środku chodnika hulajnóg. Tutaj rzeczywiście mnóstwo hulajnóg ludzi, ludzie stawiają, że tak powiem, gdzie popadnie. Ja nie ukrywam, że czasem mam z tym trudność, kiedy nie mogę po prostu przejść normalnie, tylko muszę iść na przykład kawałkiem ulicy albo przeskoczyć przez tą hulajnogę, mówiąc kolokwialnie. Yy, Wszystkich barier może się nie pozbędziemy, bo tutaj też jest kwestia na przykład remontów chodników, żeby one były w miarę takie równe i żeby nie było takich też wysokich stopni. Tutaj jest jakby kwestia taka, powiedziałabym, szersza, na, na większą skalę. Biuro oferuje szereg mm, y, takich udogodnień y, wsparciowych. Y, zależnie od niepełnosprawności, między innymi y, jest przyznawane stypendium dla studentów z orzeczonym stopniem niepełnosprawności. Może być też y, przyznany asystent dla osoby, która ma trudności z notowaniem albo dojściem na zajęcia. Y, dla osoby całkowicie niesłyszącej y, przysługuje też tłumacz języka migowego.
Czy dostosowanie materiałów dydaktycznych, powiększenie bądź przerobienie do jakiegoś dostosowanego programu dla osób z dysfunkcją wzroku, czy korzystanie z dyktafonów i tym podobnych urządzeń. Także myślę, że tutaj szereg pomocy jest ogromny i również mogą być też dostosowane egzaminy czy kolokwia dla studentów, zamiana na przykład egzaminu z ustnego na pisemny bądź na odwrót. I tutaj też jakby nie ma problemu w większości przypadków, żeby się dogadać z prowadzącymi.
Na ekranie pojawia się napis. Materiał powstał w ramach cyklu filmów edukacyjno-informacyjnych stworzonych z inicjatywy Biura do Spraw Osób z Niepełnosprawnościami Uniwersytet Pedagogiczny imienia Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie. Szczególne podziękowania dla bohaterów filmów, którzy zgodzili się opowiedzieć swoją historię. Na ekranie pojawia się plansza z logotypami Unii Europejskiej i informacją o finansowaniu projektu.